Siemaneczko zakolaki, witam was w kolejnym odcineczku z CaseHuga. Oczywiście na samym wstępie najlepszy kod promocyjny, czyli kod zbiku czterdzieści cztery, który daje wam dwadzieścia procent bonusu przy doładowaniu, darmowy dolarek, oczywiście na starcie, dwie skrzyneczki. E, No i jeżeli używacie, to pamiętajcie, grajcie z głową i trzeba mieć ukończone osiemnaście, osiemnasty rok życia. Pamiętajcie oczywiście, że macie free case'y dostępne co dwadzieścia cztery godziny, czym wyższy level, tym lepsze nagrody. E, My sobie sprawdzimy dzisiaj, co może z tego polecieć, sam jestem ciekawy. E, Mam nadzieję, że coś ciekawego. No jakby wypadła ta M dziewięć, byłoby rewelacyjnie. pięćdziesiąt pięć dolarków. E, zerknijmy dalej. E, Royal Paladin, pamiętajcie, że mm, macie fajne konkursiki na stronie. Zaraz wam pokażę w ostatnim odcineczku kolejny fajny konkursik wleciał dla was. E, tu wam posprawdzam na szybkości. Nóż widelec, może nam coś ciekawego wpadnie. Pamiętajcie, że szanse są faktyczne. E, nie ma nic tutaj e, oszukanego, więc korzystajcie i otwierajcie, bo jest to oczywiście za darmo i co dwadzieścia cztery godziny. E, no i tyle, i tyle. Steamowe, niestety nie mam takiej e, możliwości otwarcia tego, bo chyba nie polubiłem, albo nie, nie wiem czemu nie mam możliwości właśnie. Aż muszę po prostu to później e, zobaczyć. E, macie tutaj fajne konkursiki, ale pamiętajcie, że też macie do wygrania fajnego skina, e, a jest nim oczywiście mm, Uspik. E, muszę wam zaraz to pokazać, bo się zakręciłem. Uspik Kora Mózgowa, kolejny skinek, dwanaście złotych, sub, komentarz i like oczywiście pod odcineczkiem. E, no i tyle. E, a dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj przyszpącimy. No i dzisiaj fajnie by było zrobić jakiegoś drugiego skina, dwa i pół tysiąca dolarów w naszym saldzie. No i jest plan, żeby zrobić jakąś Dragon Lore, coś takiego. A czy uda się? To się okaże. Zacznijmy może od jakiejś e, bitewki. E, wrzućmy może jednego czy Quantium, e, kurczę, może nie. E, wrzućmy może jakieś Tiger Knivesy, wrzućmy. Wrzućmy ich sześć i zróbmy na trzy osoby. Mam nadzieję, że początek e, będzie rewelacyjny, wtedy już łatwiej popłynie nam cały odcineczek e, i będzie można tutaj delikatnie szpącić. E, na razie jest ok, e, szału nie ma, tragedii również nie, najmniej mamy, ale tu oczywiście liczy się tylko nasza piękna koronka i mam nadzieję, że wpada teraz. Kurczę, spowolniło i u nas, ale wpadło tylko dla bota Jorgo. Co on tu trafia? Bowie. Okej, bez szału, bez szału, możemy go przebić jak najbardziej, tylko potrzebna jest nam koronka. Yy... A czy taka będzie? Nie będzie. No i on wygra, on raczej wygra. Sam jestem ciekaw, nie uciekam z tej bitewki. Bajonecik, pewnie z siedemset. Uuu lala, dwójeczka trafiona. Otwórzmy sobie podobną, tylko dajmy tym razem coś yy, innego, jakieś inne tutaj. Mm, Dream Knivesy to też jest, możemy w sumie Dream Knivesy ściachnąć. sześć sztuk, pięćset dziesięć dolarków.
E, Fejdzik najlepszy. Kurczę, myślałem, że same są tu kosy, ale w takim razie e, najwidoczniej tak nie jest. E, no tak, bo w sumie e, z kosami e, kosztuje dwieście dziesięć dolarów chyba skrzyneczka, jeżeli się nie mylę. Mogę się jąkać, mogę się plątać, po pracy jestem, musicie mi wybaczyć, a chciałem dla was tutaj na szybkości to nagrać. Widzę, że tutaj Nop coś trafia, no i flipa za tysiąc. No właśnie, flipa za tysiąc. Mhm, hmm. Och, kurczę, i Hansmalik nam wpadł. Kurczę, nawet mieliśmy... O, kolejne dwie bitewki i kolejne naprawdę fajne. Underdogi mogłyby tu oddać. No ale niestety, tak jak sami widzicie, nie jest kolorowo. Dobrze by było to wygrać nawet bez koronki, że tak powiem. Bo był to by też fajny proficik. No, ale... No dobra, teraz to chyba koronkę potrzebujemy, żeby w ogóle go dogonić. trzydzieści dolarów. dwieście trzynaście, sto czterdzieści, teraz pewnie ze sto. No jest słabo, ostatnie dwie. No daj w tej ostatniej tą koronkę, daj w tej ostatniej koronkę coś za tysiaka i się człowiek nie obrazi. Kurwa, poker, poker znowu coś trafia. Falchiona autotronika, czy on wygra? Nie wygra nawet, tysiąc trzysta dolków. Dobra, trzeba e, zaryzykować. E, czy będziemy chcieli ryzykować? Może będziemy chcieli ryzykować, ale... A, Tortuga widzę, że zniknęła ze strony. Crystal Knivesy zróbmy. Crystal Knivesy, zróbmy pięć, zróbmy dwa na dwa tym razem. E, antyterroryści oczywiście, sto dziesięć dolarków jeszcze nam zostanie. E, chociaż mam nadzieję, że po prostu to wygramy. Nie, że nam zostanie, tylko że po tym strzale będziemy mieli koło tysiąca dolarków, może więcej. Na razie mamy e, sporą stratę, ale wszystko jest do nadrobienia. Ostatnie dwie skrzyneczki, ok. E, wygrywamy o niedużo. Dobra, mamy to, jest ok, sprzedajmy sobie to wszystko. E, delikatnie wracamy, dwa i pół mieliśmy na start, połowę straciliśmy. Wiedźmy może coś takiego, wiedźmy w coś takiego, no spróbujmy sami, spróbujmy sami. E, będzie lepszy proficik, jeżeli to wygramy. Mm, ok, nie ma, nie ma tragedii, dużo na nim brakuje. No tu już, tu już jest, jest ciężko, sześćdziesiąt dolarków. Jeszcze tu koronka, matko boska, przecież on trafi jakiegoś mm, bangera, że tak powiem. siedemset, pięćset pięćdziesiąt, okej. Myślałem, że jest troszeczkę ten boy e, droższy. Jeszcze tutaj e, survival mu wpadł. No underdog by oddał. No co, wiedźmy w ostatnią, wiedźmy w ostatnią, trzeba ryzykować. Te underdogi dzisiaj by, no grubo oddały, grubo by oddały.
Chociaż mam nadzieję, że w ostatniej bitewce ten underdog nie będzie potrzebny i w końcu coś my trafimy, no bo no kiedyś trzeba, kiedyś trzeba. Jest koronka, dobra, proszę. Daj jak, jakieś coś tysiąc, dwa tysiące dolarów, proszę. O! Jest! Mamy to. Dobra, tysiąc trzysta i oby tylko teraz nic nie trafili. Dobra, jest git. dwa tysiące siedemset, wróciliśmy pięknie. dwa tysiące dziewięćset nawet mamy. E, prawie trzy tysiące, więc proficik jak najbardziej jest. E, pamiętajcie, na sam koniec odcineczka, że najlepszą stroną oczywiście do wymiany skinów jest Spirit Swap. E, wiele skinów e, dzięki niemu oczywiście dostajecie. E, pamiętajcie, że z moim kodzikiem macie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu, e, kod zbiku cztery cztery. E, macie również konkursiki, co chwila się zmieniają, bardzo fajne skinki do wygrania, korzystne jak najbardziej są ceny. E, no i tyle, nie chcę wam tutaj więcej przedłużać, e, korzystajcie póki e, jest możliwość, póki nam oczywiście e, nie zabiorą e, wszystkich możliwości w C S ie, bo, bo różnie to bywa, znając oczywiście Gabena i wszystko to, co się dzieje. Ja wam dziękuję za oglądanie, e, miłego dzionka, no i co, i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, elo.